Minęła godzina dziewiąta pięć.
Sponsorem audycji jest Alior Bank Spółka Akcyjna. Dostawca rachunku firmowego z ubezpieczeniem.
Rządy pieniądza.
Dzień dobry Państwu, Anna Grabowska, zapraszam na Rządy Pieniądza. W dzisiejszej gospodarczej audycji Polskiego Radia dwadzieścia cztery będziemy rozmawiać i o P K B, i o pomocy kredytobiorcom, bo tutaj zaszły pewne zmiany, więc warto je odnotować, ale nie tylko. Witam gości Rządów Pieniądza. Doktor Marian Szołucha, Instytut Prawa Gospodarczego. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Oraz Marek Zuber, Akademia W S B. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panów. Zacznijmy od, jednak od tych danych G U S-u za pierwszy kwartał. To są te dane wstępne tego roku, oczywiście pierwszy kwartał. trzydziestego pierwszego maja poczekamy, wtedy będą ostateczne. Dziś wiemy, że prawdopodobnie, no wszystko na to wskazuje, że ten wzrost gospodarczy, wzrost P K B w pierwszym kwartale niewyrównany sezonowo to osiem i pięć dziesiątych procent, a wyrównany to dziewięć i jedna dziesiąta procent. Ja już panu oddaję głos, co panowie o tym sądzą i jak to będzie dalej, ale dodam jeszcze, że Komisja Europejska w ostatnich dniach dosłownie obniżyła to już chyba drugi raz prognozy naszego wzrostu, bo wyceniła go na trzy przecinek siedem dziesiątych procent w skali całego roku. Pojawiają się też takie dane dotyczące wzrostu inflacji w Polsce i tutaj się w nich powtarza, że ona może jeszcze o trzy procent wzrosnąć. No, słyszymy, że maksymalnie to może ma nas cieszyć, nie wiem. No ale to oznaczałoby inflację w stosunku do tej, co jest obecnie na poziomie szesnaście do siedemnastu procent. No to oceniamy wzrost P K B i analizujemy przyszłość, a zaczyna doktor Szołucha.
To na początek może trochę optymizmu.
Tak, tak.
Proponuję posługiwać się <clears throat> wskaźnikiem osiem i pół procent. Jest to wskaźnik już, przypomnijmy, urealniony, czyli oczyszczony z wpływu inflacji, a nie jest to wskaźnik nominalny, nie ulegamy w związku z tym tak zwanej nominalnej iluzji, jak mówią podręczniki do makroekonomii.
Mhm.
Jest to odczyt przede wszystkim powyżej oczekiwań, zarówno w ujęciu rok do roku, jak i kwartał do kwartału. Kwartał do kwartału zdaje się, że było dwa i trzy dziesiąte procenta.
Tak, tak.
Wyraźne jest również przyspieszenie w stosunku do końcówki roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wtedy dynamika wyniosła siedem i trzy dziesiąte procenta, a więc mamy ponad punkt, wyraźnie ponad punkt procentowy szybszy wzrost P K B. No i jest to odczyt przede wszystkim najlepszy od dwudziestu siedmiu lat, jak mi się wydaje. I no to są znakomite informacje, to są informacje, które powinny cieszyć, bo to oznacza, że polska gospodarka przez pandemię przeszła suchą nogą, jeśli chodzi o jej fundamenty, że je, po prostu je zachowała, że też odbiła się po pandemii właśnie i po zniesieniu obostrzeń, ponieważ tak znakomity odczyt, od razu wyjaśnię jego najważniejszą przyczynę, wynika z niskiej bazy ubiegłorocznej, a więc jest odbiciem właśnie po dołku pandemicznym. E, oczywiście, jak pani wspomniała, jest to tak zwany szybki odczyt, a więc może być korekta, choć zapewne nieznaczna e, i nie znamy po drugie struktury tego P K B, mhm. tego wzrostu P K B, nie wiemy, co za nią dokładnie odpowiada. Natomiast <clears throat> warto wspomnieć o tym, i to już będzie mniej optymistyczne, co nastąpi w najbliższych miesiącach, a nastąpi niestety zdecydowane osłabienie koniunktury i, i co do tego nikt nie ma wątpliwości, bo wojna, bo inflacja, bo wysokie stopy, bo rosnące koszty kredytu i dla przedsiębiorstw, i dla gospodarstw domowych i w rezultacie przede wszystkim osłabienie konsumpcji jako głównego um, silnika naszego wzrostu gospodarczego w ostatnich latach. Co nawiasem mówiąc, inflacją tak czy inaczej, abstrahując od pozostałych czynników, skończyć się musiało, może nie dwucyfrową, ale na pewno podwyższoną w stosunku do tej, do której się przyzwyczailiśmy w minionym już niestety czasie, ponieważ nierównowaga makroekonomiczna w postaci szybko rosnącej konsumpcji, wspieranej zresztą pieniędzmi publicznymi <clears throat> z jednej strony, z drugiej niedomagające inwestycje i, i dynamika wolniejsza niż byśmy chcieli, czyli um, krótko mówiąc podaż przedsiębiorstw nie odpowiadała na rosnący e, popyt zgłaszany przez konsumentów. Ta nierównowaga, jak mówię, podwyższoną inflacją skończyć się musiała, a że nałożyły się na nią w czasie inwestycjach, które przez ostatnie lata także w tej audycji często rozmawialiśmy. Mówiliśmy, że to ten odczyt jako jeden jedyny przez dłuższy czas kładł się cieniem na całej reszcie odczytów znakomitych. Teraz jest tym konsumpcja. To jest naturalna konsekwencja. A że, jak mówię, nałożyły się na tę nierównowagę jeszcze inne e, czynniki, a więc ceny surowców, a więc pandemia, a więc wojna, a więc e, skutki unijnej polityki klimatycznej, pewne elementy przeregulowania, bałaganu trochę w naszej krajowej energetyce, bo to też jest istotna część przyczyn inflacji, no to mamy inflację taką, jaką mamy, czyli dwucyfrową i prawdopodobnie jeszcze do około piętnastu procent dojedziemy w tym roku gdzieś na przełomie trzeciego i czwartego kwartału.
No i to było już właśnie, nie wiem, bo myślałam, że powiem tak, no to u pana doktora Szołuchy jest dużo optymizmu, szczególnie w tym słowie tak wyłapałam, jak pan mówił w ciągu zdań, podwyższona inflacja. Tak, pewnie jest różnica między podwyższoną a wysoką. No ale okej, dobrze, może ja nie jestem aż taką optymistką, tak sobie też myślałam, że może jak pan mówił o tym, jak to mieliśmy po pandemii ten skokowy, czy też mamy, obserwujemy go po pandemii skokowy wzrost, no i że teraz czeka nasz do, nas dołek, tak starałam się to zwizualizować. Kiedyś były takie wizualizacje jeszcze w pandemii robione. Myślałam, że to pierwiastek, ale to jest odwrócony pierwiastek, czyli jakby prosto, potem w górę i potem rozumiem, że dół, dołek. No pytanie na jak długo. Potem już jakiś, jakiś inna wizualizacja, jakaś inna wizualizacja nastąpi. No to teraz Marek Zuber.
No właśnie, bo chyba jeszcze trzeba jedną rzecz powiedzieć, że to jest koniec, tu jest bardzo ważny oczywiście element tego efektu bazy, czyli tych ujemnych wyników z dwa tysiące dwudziestego roku, ale także właśnie z pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego pierwszego, stąd aż osiem i pół procent. Choć oczywiście, no, myślę, że szczególnie w czwartym kwartale ma, nikt, ja nie, nie znam takiej prognozy, która mówiłaby o tym, że będziemy mieli powyżej ośmiu procent, bo pamiętajmy, że mieliśmy początek roku, koniec trzeciego kwartału i początek czwartego lekką zadyszkę związaną z eksportem, wynikającą oczywiście przede wszystkim z tego, co się w Chinach działo i dzieje, czyli z, z pandemii.
Mhm.
Jeśli mówimy o tych efektach, o tych przyczynach hamowania gospodarki, bo ja też uważam, że to będzie bardzo mocne hamowanie gospodarki. To nie będzie kwestia z plus osiem i pół na cztery, tylko no, jeśli chodzi o, o dane kwartalne, pewnie będziemy mieli recesję, czyli dane kwartał do kwartału. I coraz gorzej to <laughs> wygląda, jeżeli chodzi o dane roczne. To znaczy ja się jeszcze przed wojną spodziewałem grubo poniżej trzech procent w drugiej połowie roku. No a teraz to nie wiem, czy to nie będzie gorzej. Ale tutaj wiele czynników będzie miało na to wpływ oczywiście. Natomiast na jedną rzecz trzeba zwrócić uwagę. To jest koniec wzrostu na sterydach. Koniec wzrostu na sterydach, sterydach, które były podawane w zasadzie wszystkim gospodarkom na świecie, czy prawie wszystkim gospodarkom na świecie. Myśmy też po części z tego korzystali, bo przecież skoro mieliśmy świetne wyniki eksportu, a mieliśmy, to eksport nas wyciągnął z tego koronawirusowego dołka. No to to wynikało oczywiście z pieniędzy wydawanych przez inne kraje, plus oczywiście to, co sami wydawaliśmy.
Pan na myśli tarczę, jak rozumiem, tarczę, tak?
Tak, tak, to oczywiście tarcze w różnych krajach. No, przeszliśmy suchą nogą, tylko jednak trzeba to dodać, że kosztowało nas to wzrost długu około trzysta miliardów złotych, więc to jest ten minus związany z obroną przed koronawirusem, plus oczywiście w jakiejś mierze ta inflacja. Możemy dyskutować teraz, jaka część tej inflacji już wynika z, z jakichś początku spirali płacowo-cenowej, z tego zwiększonej, z tej zwiększonej konsumpcji na skutek tego dodrukowania pieniądza. Ja nie uważam, żeby to był dzisiaj główny powód, ale jednak jakiś już jest. No i właśnie, dlaczego osiem i pół? No, zobaczymy za moment, wtedy, kiedy rzeczywiście te kolejne agregaty się będą pojawiać. Natomiast wiemy już na pewno, choćby po wynikach sprzedaży detalicznej, że tu mamy istotny element tej konsumpcji, bo o ile od drugiej połowy dwa tysiące dwudziestego roku, tak jak powiedziałem, przede wszystkim produkcja przemysłowa wróciła do tych poziomów przedpandemicznych i potem mieliśmy generalne dobre wyniki, czyli eksport, bo dwie trzecie polskiego eksportu to, to są, to jest produkcja przemysłowa, to jest przemysł. O tyle w tej chwili nam ewidentnie dodał się popyt wewnętrzny, ale już nie związany z, no popyt wewnętrzny, tak to powiedzmy, bo inwestycje to jest oddzielny temat, o czym jeszcze za sekundkę. Jak popatrzymy sobie, Adam Glapiński uwielbia nas porównywać z Czechami.
Popyt wewnętrzny, jakby pan skończył zdanie, związany z czym?
No przede wszystkim z tym, że zaczęliśmy kupować. Teraz właśnie o to mi chodzi, jak, jak porównamy się z Czechami, bo tutaj Adam Glapiński uwielbia takie porównania w ostatnich miesiącach, zasadne i niezasadne, raczej te niezasadne.
to my mamy pięć, sześć, nawet w rekordowym miesiącu, jeśli dobrze pamiętam, jedenaście punktów procentowych wyższy wzrost sprzedaży detalicznej niż Czesi. Czyli ewidentnie to jest ten element, który nam tutaj powodował też to, że te wyniki pierwszego kwartału są tak świetne. No a to oznacza, że jednak w jakimś mierze to osiem i pół procent wynika, czy łączone jest także z tym wzrostem inflacji. No i to jest ten, to jest ten niekorzystny element wynikający z tego wszystkiego. Odnośnie inwestycji, bo jeszcze chciałem jedno słówko na ten temat. No niestety to cały czas jest problem. Jak popatrzymy sobie na, też na te ostatnie dwa lata, mówię już oczywiście o tym efekcie pandemii, bo jasne jest, że wszędzie na świecie mieliśmy do czynienia z pogorszeniem inwestycji, to jednak w Polsce znowu była sytuacja gorsza niż w innych krajach europejskich. Czyli ewidentnie pandemia pandemią, ale nam tutaj cały czas kuleje problem niestabilności otoczenia gospodarczego i to jest rzeczywiście najpoważniejszy problem generalnie rządów PiSu, bo taki efekt zmniejszenia udziału inwestycji w P K B zaczęliśmy obserwować już od roku dwa tysiące szesnastego i wiemy doskonale, z jakiego powodu to się dzieje. No właśnie ze względu na tą nieprzewidywalność. Myślę, że tutaj nic się nie stało dobrego w pierwszym kwartale, a kolejne kwartały będą pewnie jeszcze gorsze z uwagi z kolei na inne czynniki, choćby na te kwestie, kwestie wojenne.
No tak, ale tutaj ta niestabilność...
Także pani redaktor, troszeczkę, troszeczkę, oczywiście świetne dane, cieszymy się z tego, natomiast niestety to już jest historia i przed nami, chciała pani optymizm, no ale tutaj trudno optymizm, przed nami bardzo, bardzo mocne hamowanie.
Nie, ja nie chciałam, to doktor Szołucha tak o tym optymizmie przede wszystkim.
Ale jeszcze, ale jeszcze a propos, a propos Komisji Europejskiej jeszcze, bo, bo ja to uwielbiam właśnie coś takiego, jak, jak widzimy takie nagłówki, Komisja Europejska coś prognozuje, Międzynarodowy Fundusz Walutowy coś prognozuje, Bank Światowy coś prognozuje.
Ja o realizmie wolę zawsze. Tak.
Mamy internet, to jest... Bardzo nas czasem ten internet denerwuje, ale pod względem szukania historycznych analiz wielkości różnego rodzaju jest świetny.
Jest pomocny.
<clears throat> Popatrzmy sobie historycznie na te prognozy.
Że się nie sprawdzały, tak?
Po pierwsze, one są na okrągło zmieniane. Na okrągło zmieniane bywa, że osiem razy w ciągu roku następuje zmiana tych prognoz, ale oczywiście o to się nikt nie obraża, nikt nie wie, co będzie w przyszłości.
Mhm.
Natomiast nie, nie, nie stawiajmy ich jako, jako, jako pewien wyznacznik czy pewną wyrocznię.
No nie, nie, ale to i, to i my prognozujemy również ten, to przecież Narodowy Bank Polski te trzy i osiem dziesiątych procent potem, więc to jest trochę zbliżone jedno do drugiego. No, tutaj wczoraj chyba była wypowiedź Pawła Borysa, prezesa Polskiego Funduszu Rozwoju, który mówił, że spodziewa się technicznej recesji na przełomie roku, w czwartym i pierwszym kwartale, czy też na ich przełomie. Też pan tak uważa, bo użył pan słowa recesja, czy wcześniej?
Ale panie redaktor, jeżeli, no proszę zobaczyć, jeżeli mamy osiem i pół procent wzrostu w pierwszym kwartale i w tej chwili mamy prognozy na poziomie poniżej czterech procent, to grubo poniżej czterech procent w całym roku, no to pamiętajmy, że musimy ten pierwszy kwartał uwzględniać, więc no, jeśli nie dojdzie do jakiegoś takiego tąpnięcia w drugim kwartale, a nie wygląda na to, żebyśmy tąpnięcie mieli zaobserwować, to znaczy, jeżeli nie zobaczymy dwóch procent w drugim kwartale, to znaczy, że większość tych prognoz zakłada minus przynajmniej w jednym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Mhm. No, no dobrze, dobrze.
No to z tego wynika oczywiście.
To, to też dotykamy tutaj inflacji. Przechodzimy do kolejnych tematów, bo już dzisiaj chyba od rana po wczorajszej decyzji rządu, po wczorajszym przyjęciu przez rząd projektu w sprawie o tego, to tutaj może bym kilka słów panów zapytała, czternastych emerytur, rozpętała się taka a, nagonka trochę na nie, że yy, mówię po stronie opozycyjnej, że to właśnie te czternaste emerytury generują inflację. No rzeczywiście trzynastki, czternastki w tym roku i wypłata to dwadzieścia pięć miliardów złotych, tylko zawsze stawiam sobie takie pytanie, dlaczego akurat ta grupa tak boli, dlaczego ta grupa nie miałaby dostawać wsparcia i od kogo innego jak nie od rządu? Bo od pracodawców już nie dostanie. No to chyba coś, to truizm, tak? No i mamy też inne wydatki, jeśli byśmy tak mieli to porównywać, nie więc pomo- pomoc uchodźcom z Ukrainy szacowana na dwanaście i pół miliarda, oczywiście te ponad, grubo ponad trzydzieści miliardów to świadczenia związane z rodzinami i dziećmi, obniżka P I T pewnie do dwudziestu gdzieś dojdzie, bo tam była mowa o czternastu, później to się zwiększyło, no może siedemnaście załóżmy, żeby to zmniejszyć. No więc inne też są, no a tutaj ta tak boli. Czy, czy co panowie <clears throat> na to, to, to dobre rozwiązanie, bo też z drugiej strony pojawia się takie, pojawiają się takie opinie, to też emeryci tak mówią w swoich, tak jakby w ankietach, na, o których są, w których są o to pytanie, że to jest jednorazowe świadczenie, może woleliby wyższą waloryzację, żeby to zostało na stałe. Wczoraj w naszej audycji prezes Zakładu Ubezpieczeń Społecznych mówi, że to by wywołało efekt kuli śniegowej, no bo oczywiście na stałe byłyby te wzrosty, więc tak w, w zupełnie różne strony tutaj te opinie e, płyną, ale najpierw jakby się doktor Szołucha odniósł do tego, co powiedziałam na początku o tym czynniku proinflacyjnym tego typu świadczeń.
Ja bym <clears throat> nie nazwał tego istotnym czynnikiem proinflacyjnym, na pewno są ważniejsze jej przyczyny, natomiast niektórzy tak twierdzą, ci bardziej zawzięci radykalni krytycy ostatnich decyzji rządowych, czy to w zakresie wypłaty dodatkowych świadczeń emerytalnych, czy to w zakresie pomocy kredytobiorcom, czy w zakresie tarcz antyinflacyjnych, że jest to gaszenie pożaru benzyną.
Jasne.
Ja bym tak nie powiedział. Ja bym powiedział, że jest to leczenie objawowe, które jest tak w gospodarce, jak w medycynie istotne, ale nie może się rząd do niego ograniczać. Trzeba sięgać także do leczenia przyczyn i do zapobiegania podobnym sytuacjom, z jaką mamy do czynienia na przyszłość.
Czyli w tym przypadku, tak jak najkrócej?
Więc a to trzeba, to trzeba zrobić.
Mhm.
Rzecz jasna, w finansach publicznych też trzeba by zrobić trochę porządku, to znaczy, proszę zwrócić uwagę, no uszczuplamy tarczą antyinflacyjną nasze dochody budżetowe, podnosimy, podnosimy z kolei wydatki, chcąc ulżyć ludziom, których inflacja dotyka najbardziej, a w oczywisty sposób najbardziej dotyka najuboższych, w tym emerytów.
Tak.
To trzeba zrobić. Ja wcale tego nie neguję, ja wręcz to pochwalam, ale trzeba jednocześnie przestać regulować, przestać podnosić podatki i zmieniać je tak często, jak zmieniamy, bo przez ostatnie pół roku, pół roku i jeden dzień powiedzmy mamy, będziemy mieli za chwilę trzeci system podatkowy.
Ale jak podnosić? Obniżki podatków.
O inwestycjach już rozmawialiśmy, ale porządek w energetyce, która nie domaga chyba najbardziej. A jak spojrzymy, proszę zwrócić uwagę, na inflację bazową, ostatniej odczyt w porównaniu do inflacji ogółem C P I, to okaże się, że inflacja bazowa jest niemal o połowę niższa. Przypomnę, inflacja bazowa to ta oczyszczona ze wzrostu cen żywności i właśnie energii.
No tak.
Energia osiem miesięcy temu na towarowej giełdzie megawattogodzina energii w Polsce kosztowała dwieście pięćdziesiąt do trzystu złotych. Wczoraj sesja zamknęła się wynikiem blisko tysiąc dwieście złotych za megawattogodzinę. Już samo to jest w stanie wywołać podwyższoną inflację. I co? I nic. I jakby nikt tego nie zauważał i nie ma, nie ma U R E, nie ma departamentów towarowej giełdy energii, które zajmują, powinny się przynajmniej zajmować, mają do tego uprawnienia, także nadane ostatnio prawo, prawem europejskim, ścigają, do ścigania spekulacji.
Jasne. Rozumiem, że powiązanie z emeryturami i ich czternastkami jest takie, że to nie oni, jakby nie te świadczenia generują podwyższoną inflację, tylko to, o czym, o czym pan mówi. A teraz Marek Zuber.
Ja chcę powiedzieć, że trzeba ludziom, także ludziom biedniejszym, także emerytom dopłacać, bo rosną koszty ich życia, rosną koszty utrzymania ich mieszkań i innych podstawowych wydatków.
Mhm.
I trzeba sięgać do przyczyn tego wzrostu jednocześnie z łagodzeniem skutków w postaci, łagodzeniem w postaci trzynastej czy czternastej emerytury. Mówię o tym, żeby ta polityka prowadzona była równolegle.
Tak, to jest oczywiście ciągle to pytanie, czy podejście systemowe, czy jednorazowe, bo to jest klucz jakby tak naprawdę. Choć oczywiście wiemy, czym to skutkuje i kto wtedy więcej by zyskiwał i tak dalej. Nie mamy na to wszystko czasu, żebym nawet o to zapytała dokładnie. Marek Zuber?
No, kwestia energetyki nie podlega dyskusji. Zresztą y, obok działalności U R E są oczywiście mniejsze i większe rzeczy, to są bardziej strategiczne i mniej strategiczne, ale wywalenie w kosmos, już powiem, wywalenie w kosmos rynku wiatraków świetnie rozwijającego się, to też jest jeden z elementów, który powoduje relatywnie większy wzrost cen, chociaż oczywiście to nie jest główna przyczyna.
A ja o tych czternastek emeryturach, czy one generują inflację?
Ale jeżeli chodzi o, o te dodatkowe świadczenia, no ja jednak nazwę to dolewaniem benzyny do ognia, dlatego że będzie to oznaczało relatywnie większą inflację. Dokładnie tak samo jak Pani Aniu, ale czy zwiększone, jeżeli dzisiaj ktoś dostaje dodatkowe pieniądze, jesteśmy w najlepszym razie na początku, przynajmniej w paru obszarach spirali inflacyjnej, to będą te pieniądze w dużej części wydane na konsumpcję?
Ale to wszystkie świadczenia by pan zabrał, czy tylko tym biednym emerytom?
Będą. Nie ma nikogo, kto mówi, że tak nie będzie, a to będzie oznaczało większą inflację.
Ale dlaczego się tak uwziąć na te czternaste emerytury? Ciągle do tego wracam.
Ja się, o i właśnie, i to jest właśnie to. Ja się absolutnie nie uderzam w trzynaste, czternaste emerytury. Mnie chodzi o to, że jeżeli rząd chce je wypłacać, to niech gdzie indziej tych pieniędzy poszuka. Dlaczego pięćset plus jest wypłacane także osobom o wysokich dochodach? No to jest, to, to jest pierwsze pytanie. Cały problem polega na tym, dlaczego w ogóle ktoś atakuje trzynastą i czternastą emeryturę?
Czyli wszystko by pan przebudował.
Bo dlatego, że ona jest jednak warunkowa, można jej nie wypłacić. To jest najprostsze.
Tak.
Oczywiście uderzenie w pięćset plus będzie o wiele bardziej skomplikowane także z punktu widzenia P R-u rządu. Więc to nie to, że ja nie chcę dać trzynastej, czternastej emerytury. Ja się zgadzam, że akurat emeryci powinni dostać dodatkowe pieniądze, biorąc pod uwagę ten potężny wzrost inflacji. Tylko chodzi o to, żeby w takim razie...
To co, powinni dostać drugą waloryzację?
Tak.
Aha.
Tak, tak. Uważam, że zresztą jak pani pamięta, takie przepisy obowiązywały. Mieliśmy, tylko nie pamiętam już w tej chwili poziomu inflacji, powyżej którego chyba powyżej pięciu procent.
Tak. pięć procent, tak.
Tak, z, z, z tego zrezygnowano, ale tak rzeczywiście powiem, ale z tym, że to nawet nie chodzi o całościowy wzrost w ciągu roku, tylko chodzi o to, żeby przy tak wysokiej inflacji to nadganianie wzrostu cen nie było z tak wielkim opóźnieniem, bo to de facto hmm. oznacza bardzo mocno zubożenie. Także rząd powinien poszukać tych pieniędzy w ramach tych wydatków, które ma.
Tak, to, to jest prawda, że, że to jest jakby, mhm, wskaźniki są wsteczne.
Pani Aniu, jeszcze jedna rzecz. No, jestem absolutnie za, byłem za zresztą powstaniem Funduszu Wsparcia Kredytobiorców. Ten fundusz, jak wiemy, ma już cztery lata.
No, no, przechodzimy do tego.
Ale po co jest ten pomysł, żeby dopłacać bez względu na dochody, żeby, przepraszam, finansować, no przynajmniej w części odsetkowej, wakacje kredytowe osobom bez żadnych limitów dochodowych?
Mhm. Dobrze, dobrze, no to, ale mamy, no dobrze, myśmy o tym mówili.
To jest też do, dolewanie oliwy do ognia. Po co takie pomysły?
Zgoda, zgoda. Prze-, przeszliśmy zatem gładko do tego e, tematu i okej. E, tam są trzy oczywiście punkty, przypominamy, wybor, wybor wakacji i, do, i dopłaty z tego funduszu dla najuboższych. No i tu właśnie mamy zmianę. Myśmy oczywiście rozmawiali o tym, ja, ja w wielu miejscach rozmawiałam o tym, e, mówiąc, że to jest przede wszystkim dla wszystkich, że to jest niezależne od dochodów, że to jest, e, jeżeli chodzi o wakacje, o tym mówimy, że to e, dotyczy również tych, którzy mają nie jedno mieszkanie i, i dotyczy także e, oczywiście niezależnie od ich wielkości.
Tak.
No jeden z tych, z tych punktów został spełniony, bo mamy w tym projekcie, który został wczoraj przyjęty, jedną zmianę. Tylko jeżeli to jest jeden kredyt, tylko na własne potrzeby mieszkaniowe, czyli ci, którzy kupili albo za kilka kredytów, albo po prostu któreś mieszkanie w celu, nie wiem, inwestycyjnym wynajmu, czy po prostu przetrzymania pieniędzy, jednak nie dostaną tych wakacji kredytowych. No to jest istotna zmiana. Tak nie chcę powiedzieć, że nas tutaj wysłuchano, no albo nie w konsultacjach społecznych to się również pojawiło. No.
Ale to jest za mało. Ale to jest za mało. Moim zdaniem nie ma sensu w tej chwili robić wakacji osobom, które...
Powinny być dochody sprawdzane, jak rozumiem.
Oczywiście, że tak. Zresztą, pani Aniu, moim zdaniem rozszerzenie, rozszerzenie funduszu, to znaczy ułatwienia dostępu do funduszu, zwiększenie środków, którym on dysponuje, ewentualnie zmianę poziomów dochodowych wypłaty środków, to jest ten kierunek.
Jestem za, ale to będzie trudne.
Nie dublujmy rozwiązań. Co do jeszcze jedno słówko WIBOR-u, zmiany WIBOR-u, to jest wielka rewolucja, która się w ogóle w tej chwili dzieje w Europie. Pamiętajmy, że po prawie sześćdziesięciu lata, latach de facto zlikwidowano w styczniu LIBOR, on jest liczony tylko w kilku przypadkach, więc idziemy w tym kierunku. Natomiast jedna rzecz. Nie wiemy oczywiście dokładnie, jak ta stawka będzie wyglądała, ale zamiana WIBOR-u na inną stawkę, wszystko na to wskazuje, nie spowoduje strategicznej, że tak powiem, różnicy, jeżeli chodzi o koszty kredytu. Trochę taniej pewnie będzie, ale to nie będzie różnica dramatyczna.
No dobrze, to teraz odnośnie też tej zmiany, chciała, żeby doktor Szołucha się wypowiedział odnośnie tej, że już tylko jakby na własne potrzeby mieszkaniowe i tylko to jedno mieszkanie, no ale jeszcze ciągle brakuje tej zmiany dotyczącej różnicowania wysokości do wielkości dochodów. No bo jest różnica między tym, kto ma pięć tysięcy i dla niego to jest wielkość nie do przeskoczenia, jak mu rata wzrasta o tysiąc, no i taki, który zarabia pięćdziesiąt i dla niego jest to po prostu jakaś pozycja w budżecie, jedna z wielu i umówmy się, no może niekoniecznie wymaga pomocy. Oczywiście mamy inne, od razu każdy to porówna do pięćset plus, że tam nie ma różnicowania i że każdy dostaje i że dlatego to zrobiono, bo byłoby to kosztowne. Pytanie, czy tutaj też kosztowne i czy nie można by było tym po prostu obarczyć banków, żeby one to sprawdzały i, i tyle. No.
Ja bym przede wszystkim policzył, czy koszt takiej korekty logicznej, przynajmniej teoretycznie, byłby, opłacałby się w stosunku do korzyść takiej korekty byłaby, przewyższałaby koszty, które wiążą się z komplikacją tego, tego systemu wsparcia, ale też jedną, to, pew, to pewnie, że tak.
Czy na pewno byłaby społecznie sprawiedliwa, tak, tak, taki... Mhm.
Natomiast przy pięćset plus już tak jak słuszna analogia, przerabialiśmy te, ten wątek, czy warto różnicować, stwarzać jednocześnie pole do nadużyć, prawda, ścigać tych, którzy do tych nadużyć się dopuszczają, et cetera.
Tak.
Jedna generalna uwaga. Proszę zwrócić na, tę uwagę, na to e, uwagę, nad czym my się teraz zastanawiamy. Nad wsparciem, które związane jest z koniecznością łagodzenia skutków wzrostu stóp procentowych, a one z kolei wynikają z wysokiej inflacji. Ja bym przed jednym przestrzegał, mianowicie przed traktowaniem wzrostu stóp procentowych, czy w ogóle regulacji stopami procentowymi jako magicznego pokrętła do kontrolowania inflacji. To tak nie działa i obawiam się, że zbyt gwałtowne podnoszenie w najbliższym czasie stóp może nas prowadzić do stagflacji, czyli czarnego scenariusza, czarnego snu wszystkich ekonomistów w postaci jednoczesnej recesji i wysokiej inflacji.
Mhm. A, a tu są różne zdania i pojawiają się różne pomysły na to, jak, powiem kolokwialnie, ściągnąć pieniądze z rynku, bo to też może być ta metoda przeciwdziałania. Nie zdążymy już dzisiaj niestety o tym porozmawiać, a chętnie bym z panami porozmawiała o obligacjach, kto powinien je emitować, jakie one powinny być, a może...
Narodowy Bank Polski jeszcze powinien tutaj wkroczyć, tak jak w połowie lat dziewięćdziesiątych.
A, a, dobrze, dobrze.
To jest podstawowy element.
A nie rząd, rozumiem, tak, ale to już nie, zdo- nie zdążymy dzisiaj.
Ale nie mamy czasu. Wiem, że nie mamy czasu.
Tak, to jest na kolejną rozmowę. <laughs> Dziękuję bardzo. Doktor Marian Szołucha, Instytut Prawa Gospodarczego i Marek Zuber, Akademia W S B byli gośćmi Rządów Pieniądza.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Sponsorem audycji był Alior Bank Spółka Akcyjna, dostawca rachunku firmowego z ubezpieczeniem.
Tu Polskie Radio dwadzieścia cztery, jest dziewiąta trzydzieści.